Jak być może pamiętacie, ostatnio mówiłem wam na temat eventu NBA, gdzie mogliście wygrać darmowe V-dolce, bo to 500, 300 i 100 V-dolców, ale nie samymi V-dolcami człowiek żyje i w tym evencie mamy, okazało się, dużo więcej rzeczy do zdobycia. Mamy do zdobycia właśnie również nagrody w postaci skinów, no i warto po prostu obejrzeć ten materiał, żebyś wiedział, jak możesz odblokować inne rzeczy z tego eventu, a jest ich naprawdę dużo i ja na przykład byłem w szoku, że tak dużo darmowych przedmiotów dostajemy. W tym materiale odpowiem Ci właśnie na większość pytań związanych z NBA, powiem Ci właśnie, jak zdobyć inne rzeczy również, co musisz zrobić, no i powiem Ci też troszeczkę o samym evencie, jak i również o nowych eventach w grze i nowych skinach, które wejdą do gry, bo mam już właśnie ich obraz, jak one będą wyglądały, więc zobacz, czy właśnie nie będziesz chciał tych skinów na przykład kupić. A jeszcze chwila, żebyście właśnie zapisali się do naszego konkursu, bo wczoraj wystartował konkurs na 50 zł PSC, czyli na pakiet Meduzy, idealnie na pakiecik Meduzy. Wszystko jest w opisie, w skrócie, subujesz kanał z dzwonem, followujesz na Instagramie, sprawdzasz, czy nie wygasł Ci kodzik SayKamstar w sklepie i piszesz komentarz pod filmem konkursowym. To wszystko, no i ktoś zgarnie niedługo 50 zł PSC, żeby na przykład kupić sobie pakiet Meduzy. Dobra, a teraz co za darmo dostajemy? Mówiłem właśnie, że dostajemy tutaj V-dolce, ale również dostajemy inne przedmioty. Na przykład przedmiotem, który może dostać właśnie każdy, jest tutaj plecak. Jak widzicie, mamy teraz plecak i jest to plecak właśnie złoty, taki za wygraną. No i według oficjalnych informacji już potwierdzonych, ten plecak jest za pierwsze miejsce. A jak to pierwsze miejsce zdobyć? Po prostu twoja drużyna, do której się zapisałeś, musi być na pierwszym miejscu, czyli po prostu musi wygrać. Wtedy dostajesz właśnie plecak i dostaje go każdy gracz, który zapisał się właśnie do tej drużyny, która wygrała. Jest dodatkowa nagroda, bo dostajecie 500 V-dolców oraz ten plecak, więc naprawdę spoko. I plecak nie wiadomo, czy będzie unikalny, czy nie, w tym momencie nie ma informacji, ale jak widzicie, prezentuje się on mega spoko i będzie z pewnością pasował do wszystkich skinów tego typu, tych sportowych. Tutaj mamy kolejną rzecz, jaką jest graffiti i tutaj każdy może wziąć właśnie, wygrać je i jedyne co musi zrobić, to wykonać 3 misje. Jeśli wykonasz 3 misje, to po prostu dostajesz właśnie to graffiti i jak wykonać tę misję, musisz wejść sobie na stronkę, oczywiście link jest w opisie od tej strony, zapisujesz się do drużyny i tam dostajesz 3 takie, dostajesz jakby codziennie nowe wyzwanie i musisz po prostu robić te wyzwanka i po zrobieniu tam 3 wyzwań dostajesz właśnie takie graffiti, takie malowanie, taki skinek, no i po prostu możesz sobie je używać. Prawdopodobnie będzie ono unikalne i obstawiam, że raczej nie powinno się już pojawić w Fortnite, także warto sobie wziąć, bo jak wiecie, graffiti być może za jakiś czas będzie jakieś przydatne, także ja osobiście sobie go odbiorę, szczególnie, że te zadania są łatwe, bo na przykład wczorajsze zadanie było zagraj 24 minuty w trybie solo, duo bądź składy. Proste, proste, także wykonujesz 3 zadania i dostajesz, i to dostaje każdy, także pamiętajcie o tym, że tutaj nie musisz być tak naprawdę w żadnej zwycięskiej drużynie, tylko po prostu musisz zrobić 3 zadanka. Kolejnym przedmiotem jest baner, darmowy baner i tutaj również warto to odebrać, dlatego że banery, jak wiecie, mają bardzo dużo zastosowań już i raz, że są używane przy sztandarach, dwa, że są używane przy skinach, na przykład właśnie przy skinach sztandarowych, bądź na przykład Prawdopodobnie za jakiś czas będzie również można w innych skinach to używać, także koniecznie sobie to odbierzcie, bo być może Wam się przyda i tutaj musimy wykonać po prostu 5 misji, także też nic cięższego, po prostu robisz 5 misji i dostajesz taką nagrodę za darmo. No i tutaj kiedy dostaniecie te nagrody? Te nagrody dostaniecie do 30 dni właśnie od zakończenia tego eventu, czy tam właśnie od robienia tych misji i jest to zapisane. Prawdopodobnie dostaniecie je dużo szybciej, aczkolwiek Epic Games zawsze zapisuje, że w jakimś tam konkretnym przedziale czasowym będą nagrody rozdane. Obstawiam, że w ciągu tygodnia je dostaniemy, aczkolwiek maksymalny czas oczekiwania na to to jest 30 dni, także jeśli jeszcze tego nie stałeś, to się nie martw. Dodatkowo chciałbym wspomnieć o tym, że cały czas warto się zapisać do tych drużyn. Jeśli się nie zapisałeś, to po prostu cały czas możesz to robić, bo jak patrzyłem, to cały czas drużyny są niezapełnione i jak na razie jest 1/3 drużyn tylko zapełniona, a reszta ma praktycznie po 2000 osób, także masz pełno miejsc. Odpowiadając jeszcze na pytanie, czy jeśli zapiszesz się jako fan danej drużyny, dostaniesz coś? Tak, dostaniesz właśnie nagrody, takie jak na przykład te malowania, graffiti, te skiny, aczkolwiek jeśli jesteś fanem drużyny, to jeśli ta drużyna wygra, nie dostajesz fałdolców, także pamiętajmy o tym. No i teraz przechodzimy do skinów. W tym momencie na ekranie macie skiny, jakie wejdą do gry. Wejdą one 22 maja o 2 w nocy. Jest to właśnie oficjalna informacja od Epic Games. No jak widzicie, są oni właśnie tutaj w stylu takiego troszeczkę no koszykarza po prostu. No i co ciekawe, te skiny prawdopodobnie będą działać na zasadzie piłkar bądź po prostu NFL. Czyli po prostu jeśli kupicie takiego piłkarza jednego, koszykarza, to po prostu będziecie mogli sobie wybrać dany wariant drużyny, jaki będziecie chcieli dla niego ubrać. Jest tutaj 30 drużyn, no i 31 drużyną jest drużyna Fortnite'owa, czyli po prostu ten schemat, który teraz widzicie. Moim zdaniem bardzo dobry deal, warto kupić tego skina. Ja na bank jednego będę kupował, no bo nie oszukujmy się, ale tak naprawdę w jednym skinie macie 30 różnych styli, więc po prostu warto. Ile będą kosztować? Prawdopodobnie cena będzie się wahać od 1200 do 1500, także nie będą one jakieś ultra drogie, więc warto sobie po prostu zaopatrzyć się w V-dolce na takiego jednego skina i oczywiście kupić je z kodzikiem SayKamstar, jeśli jesteś totalnym koksem. Także koniecznie właśnie sobie ogarnij te skiny, bo moim zdaniem naprawdę warto. Z kolejnych rzeczy, o których warto powiedzieć, jest plecak. No i tutaj, o ile wcześniej likerzy wskazywali, że ten plecak może być właśnie za darmo po prostu za wygranie tego meczu, tego jakby bitwy społeczności, tutaj wyszło na to, że prawdopodobnie ten plecak będzie dołączany do zakupu tych właśnie koszykarzy, koszykarek, także jeśli kupisz po prostu skina, no to również będziesz mógł mieć taki plecak. No i tutaj również będziemy mieli motyw 30 drużyn, jak widzicie, jaka jest tam Chicago Bulls, jaka właśnie drużyna z Los Angeles, także możecie sobie po prostu kupić taki plecak i on również będzie miał dodatkowe style, także warto się zaopatrzyć w te skinki, bo jak widzicie, dostaniemy raczej nie tylko samego skina, ale również z plecakiem. No i tutaj macie też jeszcze grafikę pokazową, jak to jest wszystko przedstawione. A dlaczego wam to pokazuję? Dlatego, że możemy zauważyć tutaj dane style. Jak widzicie, na jest tutaj pierwsza pani na ekranie w Brooklyn Nets drużynie, kolejna jest chyba tutaj właśnie w Los Angeles jakiejś, chyba Lakers, także jeśli dobrze wskazuję. Z tyłu widzimy zieloną drużynę, także jest to chyba Boston Celtics, także jak widzicie mamy tutaj parę styli pokazane, no i jak widzicie prezentują się kozacko, mi na przykład się mega podobają, no i naprawdę tutaj możemy zauważyć, że również inny styl postaci będzie, bo jak widzicie wszystkie skiny prezentują się troszeczkę inaczej i chyba takich presetów postaci nie mieliśmy, przynajmniej nie kojarzę z pierwszej pani, jeśli kojarzycie, to śmiało piszcie, ja akurat nie jestem w stanie sobie przypomnieć, także być może dostajemy jakieś nowe presety postaci. Tutaj kolejnymi rzeczami, jakimi jest jeszcze warto wspomnieć, są nowe szafki. O tym już mówiłem w ostatnim odcineczku, ale jeszcze chwilę poświęcę, bo tam odcinek był robiony taki na szybko i był o troszeczkę innej tematyce, bardziej jak się zapisać. No a tutaj dostajemy jeszcze dwie szafki i szafki będą działały na tej zasadzie co ostatnio, czyli szafki streamerów, tym razem mamy dwie szafki tutaj koszykarzy, no i pierwsza nie zawierała panią rekin, taki ciemny kilofek, emotkę z żonglowania takimi kijkami ognistymi, no i malowanie do broni. No a druga szafka będzie zawierać złotą motykę, szkarłatną dowódczyni, no i taką emotkę z piłką na palcu, jak i również malowanie do broni. Szafki są fajne, oczywiście je Wam polecam, bo zawsze są one mega, mega opłacalne, a jeśli <laughs> macie już jakiś przedmiot, to te szafki praktycznie kupujecie za bezcen, także warto pomyśleć o nich, bo będziecie mogli zyskać fajne przedmioty w bardzo dobrej cenie. Szczególnie pamiętajcie, żeby właśnie użyć kodu SayKamstar w zakupach, będę Wam mega wdzięczny. Z kolejnych rzeczy mogę Wam jeszcze wspomnieć o tym, jak wygląda sytuacja właśnie z tymi drużynami. Dużo osób pyta się na przykład, czemu nie może się zalogować, bo ma po prostu jakiś problem, już tłumaczę. Jeśli chcesz się zapisać do drużyny, to pierwsze co, wbijasz w link, który jest w opisie i po prostu klikasz po prawo na górze logowanie. Logujesz się wtedy do swojego konta i wtedy gra poprosi Cię o wybranie właściwie strona drużyny, w której chcesz uczestniczyć. Część drużyny jest już zajęta, aczkolwiek tak jak mówiłem, jest to 1/3 drużyn, także cały czas drużyny są puste. No i teraz powiesz Kamstar, ale na przykład tamte drużyny późniejsze nie mają już szansy wygrać. Nie, nic bardziej mylnego, dlatego że i tak pierwszego dnia najczęściej te drużyny robią mało punktów, bo ludzie dopiero zaczynają to ogarniać. Potem po prostu będzie jak najwięcej punktów wbijane przez każdą drużynę, także spokojnie możesz się zapisać. Jeśli nie możesz właśnie zapisać się do drużyny, masz jakiś problem, sprawdź, czy twój profil jest publiczny, dlatego że jeśli twój profil nie jest publiczny, możesz to zmienić właśnie w grze, to po prostu gra nie ma jak stakować jakby twoich statystyk i nie możesz śledzić tego, co robisz w grze, przez co nie możesz robić zadań. Warto również wspomnieć o tym, że dużo osób na przykład na streamku pytało się mnie: Kamstar, dlaczego nie zalicza mi tam właśnie progresu? Już ci tłumaczę, zawsze te wszystkie bitwy społeczności są bardzo zlagowane, bierze w nich udział po prostu masa ludzi, często idzie to po prostu właśnie w miliony, no i po prostu wychodzi na to, że często strona nie wyrabia. Wszystkie rzeczy będą zaktualizowane oczywiście, wszystkie progresy misji, tylko musisz na to chwilę poczekać. Ile? Poczekaj ten jeden dzień i prawdopodobnie naliczy Ci wszystko, tak powinno być, także chillowo. No i warto wspomnieć o tym, że tutaj to wydarzenie prawdopodobnie będzie miało jeszcze większy przebieg, bo również będzie ono dotyczyło trybu kreatywnego. Także jeśli będziesz ciekaw, to Epic Games powiedziało, że w nowej aktualizacji opublikuje troszeczkę więcej przedmiotów, jakby rzeczy związanych z tym wydarzeniem. Także szykuje się naprawdę duży evencik i koniecznie śledź właśnie, co będzie się działo, bo naprawdę może być ciekawie. W tym materiale byłoby to na tyle. Dajcie znać w komentarzach, w jakiej drużynie wybierzecie udział. Ja akurat jestem w Brooklyn Nets. Bardzo dziękuję wszystkim za uwagę. No i życzę wam miłego dnia, miłego tygodnia. Także to było na tyle. Do następnego. Trzymajcie się, siema.